A ja dzisiaj przychodzę z pomysłem na wyplatanie takiej właśnie sympatycznej bransoletki przyjaźni w kolorach Ukrainy. Jednocześnie przypominam, że wyplatałam również w kolorach polskiej flagi, a dzisiaj właśnie w kolorach Ukrainy, czyli niebiesko-żółte. Niebiesko-żółte połączenie, czyli niebieski kolor nieba, żółty kolor łanów zbóż, bo Ukraina przecież właśnie słynie z urodzajnych czarnoziemów, no i jest takim spichlerzem dla wielu krajów. Więc jedziemy. Więc do wykonania tej bransoletki potrzebne nam będzie 8 nitek. Ja wykorzystuję nitki z muliny, czyli nitki do haftowania i przygotowałam sobie 8 nitek, każda o długości 90 cm, 4 nitki w kolorze niebieskim, 4 w kolorze żółtym. Związałam je tutaj takim supełeczkiem, no i wykorzystuję niezawodną matę z Ikei po to, żeby przypiąć tutaj agrafką i właśnie będziemy wyplatać, a wyplatamy według tej samej zasady co bransoletkę, którą przygotowałam w kolorach narodowej flagi, czyli biało-czerwonej, czyli przygotowujemy się do wyplatania w ten sposób, że nitki niebieskie rozkładamy z jednej strony, żółte z drugiej, bo w ramach flagi Ukrainy mamy najpierw niebieski u góry, żółty na dole, niebo u góry, łany zboża na dole. I teraz bierzemy najbardziej zewnętrzną nitkę i to ona właśnie na 7 kolejnych nitkach, bo wykonamy tą bransoletkę z 8 nitek, ona wykonuje taki podwójny supełek na 7 kolejnych nitkach, czyli właśnie każda linia składa się z 7 supełków, no i wykonuje o tutaj taki supełeczek idący w prawo, czyli przerabiamy taką czwóreczkę, tutaj podkładamy nitkę od spodu, przeciągamy, dociskamy pętelkę i taki supełek w bransoletkach przyjaźni składa się z dwóch takich przeciągnięć, czyli drugie takie przeciągnięcie tą samą nitką i ta nitka, która obtacza, ona nadaje kolor supełkowi i zobaczcie, ona przemieszcza się po kolejnych nitkach, ona już się przesunęła o jedną pozycję tutaj w prawo, czyli w tą stronę i będzie obtaczać kolejne nitki. No i to będzie lepiej widać, kiedy dojdziemy do tych żółtych nitek, ale póki co właśnie ona wykonuje supełeczek w prawo, jeden i drugi supełeczek w prawo i przemieszcza się o kolejną pozycję w prawo i doszła do trzeciej nitki niebieskiej, którą również obtacza, czyli taki supełeczek, o, dociskamy i przerabiamy drugi taki supełeczek, o, i teraz ona doszła właśnie do nitek żółtych i tu będzie może bardziej widać, czyli przygotowujemy się do przerobienia takiego supełeczku w prawo. Ta niebieska nitka obtacza pierwszą z tej serii żółtych nitek, podkładamy od spodu, dociskamy i teraz jeszcze raz taki supełeczek idący w prawo, podkładamy nitkę od przodu i dociskamy. I teraz to widać, zobaczcie, o, ta żółta nitka przeszła bardziej tutaj w kierunku w lewo, a ta niebieska przesunęła się i będzie się przesuwać po kolejnych teraz żółtych nitkach i za każdym razem przerabiamy taki supełeczek idący w prawo, złożony z dwóch przeciągnięć, czyli raz I czyli 2. I teraz dalej kontynuuję swoją drogę ta niebieska nitka, czyli dalej jedziemy. Ona obtacza tą przedostatnią żółtą niteczkę, supełeczek idący w prawo, dwukrotnie przeciągnięty i już ta niebieska nitka przesuwa nam się, jest na tej ostatniej pozycji. No i teraz jedziemy znowu, o, naciskamy, przekładamy nitkę, dociskamy pierwszy supełeczek i przekładamy nitkę, dociskamy drugi supełeczek na tej samej niteczce. I co się stało? Właśnie tutaj widzimy to, ta niebieska nitka, która była z tej strony, ona przeszła tutaj, o, przerabiając 7 podwójnych supełeczków na 7 właśnie kolejnych nitkach, ona przeszła tutaj na prawo. No i teraz znowu powtarzamy tą sekwencję wzdłuż całej długości naszej bransoletki. Teraz bierzemy właśnie tą pierwszą nitkę, która wcześniej była drugą, ale teraz znalazła się na pierwszej pozycji po lewej stronie i to teraz ona przeobwinie, przerobi 7 podwójnych supełeczków na 7 kolejnych nitkach, aż po prostu przejdzie na tej drugiej stronie. No i w ten sposób te nitki się wymieniają, czyli po prostu o, przeciągamy tutaj pierwszy supełeczek, drugi supełeczek, o, aż w końcu i właśnie właściwie powtarzamy według tej samej metody, czyli zobaczcie, czyli teraz ta nitka druga przejdzie tutaj, aż znajdzie się tutaj na końcu, później pójdzie ta nitka, która była druga, a teraz jest na pierwszej pozycji i aż tak właśnie wszystkie nitki niebieskie przejdą z drugiej strony. No i teraz zaczniemy przerabiać nitkami żółtymi i one znowu przerabiają 7 po 7 podwójnych supełeczków. No i w ten sposób właśnie naprzemiennie tworzy nam się taka sekwencja pasków w kolorze niebieskim i żółtym. One są w równej szerokości, dlatego że mamy po 4 nitki niebieskie, 4 nitki żółte, więc właśnie w ten sposób przerabiamy sobie taką sympatyczną bransoletkę właśnie w patriotycznych, że tak powiem, w tym momencie kolorach, czy nawiązujących do obecnej sytuacji. A ja dziękuję Wam serdecznie za wspólne przerabianie wzoru tej bransoletki przyjaźni, no i zapraszam na kolejne tutoriale na moim kanale na YouTubie, no i mówię Wam do zobaczenia.